Cześć, witam w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj pokrzywa, a raczej gnojówkę. Gnojówka z pokrzywy, którą będziemy za chwilę robić. Dlaczego z pokrzywy? Pokrzywa ma bardzo dużo mikroelementów, dużo witamin dla roślin, nie tylko dla roślin, dla nas, dla ludzi też. Nasze babcie już i ich babcie robiły z nich napary, robiły herbaty, dodawały do szamponów. Była ogólnie stosowana. W tej chwili jest zapomniana, jak większość takich ziół. Co my zrobimy? Zbieramy sobie, słuchajcie, taką pokrzywę. Jak macie jakiś duży pojemnik, nie musicie jej mocno szatkować. Ja mam po prostu dosyć małe wiaderko, więc szatkuję ją na drobniejsze części. Zbieramy tej pokrzywy tak, żeby było trzy czwarte w tym wiaderku. I oczywiście co? Zalewamy wodą, tak? Już mam tutaj wodę. Pamiętajmy, do gnojówki używamy albo wody z sieci odstanej trzydniowej. Jeżeli mamy na przykład oczko wodne, staw, wodę, którą zbieramy w beczkach, deszczówkę, najlepsza. Używamy właśnie takiej wody. Jak nie mamy, trzydniowa woda odstana, sieciówka. Wlewamy trzy czwarte. O kurczę. O. Zalewamy sobie ją w ten sposób. Przyciskamy od góry, żeby niczym nie wypłynęła, żeby nie wypłynęło. Ja przyciskam kamieniem. Dowolny, gruby kawałek drewna, kamień. I teraz tak, o tej porze roku, kiedy jest bardzo ciepło, staramy się, żeby ta gnojówka stała w cieniu. Bo jeżeli ona, ta fermentacja będzie przychodziła zbyt szybko, straci swoje walory. Więc stawiamy ją w cieniu, jest ciepło i ona sobie spokojnie dochodzi. Jeżeli robimy to na wiosnę, gdzie tego słoneczka nie ma jeszcze tyle, jest zimno, wystawiamy bardziej na słońce, żeby ta woda była cieplejsza i wtedy ta fermentacja też będzie zachodziła prawidłowo. Tak? Do czego stosujemy taką gnojówkę i w jakim stężeniu? Zostawiamy po zalaniu, zostawiamy ją na około dwa tygodnie, dwa i pół tygodnia i trzeba ją przecedzić. Ja używam durszlaka. Jeżeli ktoś chce y, użyć opryskiwacza, to musi ją lepiej przecedzić, bo te wszystkie gałązki, wszystkie liście się praktycznie rozpuszczą. No ale tak jak mówię, no musi użyć gazy, jakiegoś materiału z drobnym oczkiem, żeby dobrze przefiltrować, jeżeli do opryskiwacza, jeżeli do konewki przez durszlak. I teraz tak, używamy to do podlewania roślin.
W stężeniu jeden do dziesięciu. Jeżeli rośliny są w ciężkim stanie, kiepsko, chorują, możemy użyć w stężeniu jeden do pięciu. Ale głównie rozrabiamy jeden do dziesięciu, czyli litr gnojówki, dziesięć litrów wody. Na co jeszcze, słuchajcie, warto zwrócić uwagę przy robieniu takiej gnojówki? Na to, że w momencie, kiedy dochodzi do fermentacji, wytwarza się bardzo brzydki zapach, tak? I miejmy na uwadze to, że ten siarkowodór, który się tu wytwarza, że będzie to śmierdziało i, i, i nie stawiajmy gdzieś blisko sąsiadów, blisko nawet naszego domu, tylko gdzieś w ustronne miejsce i żeby ten zapach do nas nie docierał, bo jest brzydki. I teraz tak, w momencie, kiedy to już się zrobi, przecedzamy, wlewamy i podlewamy roślinki. Stosujemy co dwa tygodnie. jeden do dziesięciu, co dwa tygodnie. Nie bać się, podlewać, rośliny będą zadowolone. Uwierzcie mi, że roślinka jest naprawdę fajna. Nawet do tej pory moi teściowie używają pokrzywy, drobno krojąc, rozrabiając z jajkiem, dają pisklakom do jedzenia jako naturalny antybiotyk i pisklaki się wszystkie wychowują. Także używajmy naturalnych środków. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie. Pozdrawiam, cześć.